Dziś w Poczytajmy sentymentalnie, a to za sprawą zbioru wierszy Agnieszki Osieckiej zatytułowanego Sentymenty. Wydany został w 1996 roku, rok przed śmiercią znakomitej autorki, znanej głównie z pięknych tekstów piosenek. Napisała ich około 2000. W tym niewielkim zbiorze znajduje się 65 utworów, które są podzielone w cztery grupy. Noszą tytuły zaczerpnięte z wierszy poetki. I tak, pierwsza część to jest Nasze ostatnie bolero, następnie Gdzie to jest, Drugi taki naród i ostatnia, czwarta część Taką mnie ścieżką poprowadź. Zamiast wstępu jest wiersz Nie żałuję. Natomiast zbiór kończy utwór Jeżeli jest. Lekturze wielu z tych tekstów na pewno będzie towarzyszyć słyszana gdzieś w głowie melodia. Znajdują się tu bowiem tak znane piosenki jak W żółtych płomieniach liści, Uciekaj moje serce, Niech żyje bal. Są i te mniej znane: Z jednego ziarna, Kamień z serca, Daty polskie czy dedykowany Krystynie Jandzie Międzyczas 1987. Wszystkie są jednakowo piękne i wzruszające, refleksyjne i melancholijne. Dużo tu strof o miłości, o rozstaniach, o naszych narodowych przywarach, o nadziei, że przecież zdarzy się jeszcze coś dobrego i o tym, że jak pisze poetka, ratunkiem miłość jest. W napisanej w 2015 roku biografii Agnieszki Osieckiej zatytułowanej Potargana w miłości, jej autorka Ula Ryciak tak pisze o poetce. Lubiła opuszczać salony i znikać na peryferiach rzeczywistości. Miała talent do wyławiania ludzi na tak zwanych życiowych zakrętach. Kochała i porzucała, choć często i ją porzucano. Pełna nieodwzajemnionej miłości rozdawała czułość w zwrotkach i refrenach. Czytajmy Osiecką.